Widzowie, chciałam wam pokazać, co dzisiaj kupiłam w Action i Half Price. Jestem chora psychicznie i wydaję bardzo dużo pieniędzy na rzeczy, których nie potrzebuję. Zacznijmy od tej lampki z Action. Jest to lampka na baterię. Przyda się. Jakieś dziwne coś z Half Price, z czego można zrobić lody, lemoniadę. Half Price. Nie mam pojęcia, co to jest, ale jest to smaku duriana, czyli tego bardzo śmierdzącego owoca. Uj. Balsam do ciała. Jestem w szoku, ale skończyły się wszystkie balsamy do ciała. Jakiś czas temu sobie postanowiłam, że nie będę kupować kosmetyków, jakie mam i najpierw zużyję wszystkie. No i tak się stało z balsamami. Tutaj mamy kolejny krem do ciała. Action. Ja nie wiem, po co mi to jest. Jest to jakaś lalka. To wychodzi z wody. Worki na śmieci. Mój ulubiony napój. Mm, niam, niam. Chusteczki do podcierania się. Nożyczki. Więcej chusteczek. Te akurat nie do podcierania się, tylko do samochodu, bo są jakieś maseczki do twarzy i ja nie wiem, jak one działają, ale zobaczyłam i stwierdziłam, muszę, muszę, bo się uduszę. I zobaczcie, i tutaj na przykład widać, że to jest pełno takich małych części, a tu mamy taką, no jednak też są takie małe części. Nie mam pojęcia, jak to działa, ale było w promocji. Olejek z Action za dwanaście złotych. E, do inhalacji. Użyję do tego tej takiej parówki do twarzy. Tego jeszcze nigdy nie miałam. Są to chusteczki do suszarki. Właśnie używam suszarki, więc spauzuję i wsadzę to tam. Słomeczki, peelingi do ciała z Action. One kosztowały pewnie około sześć złotych jeden, może siedem, może osiem. Kokos i wzięłam wiśnie. Nie, to nie jest wiśnia. Maska do włosów. Nie mam pojęcia, po co mi, ale była w promocji. Mam ze sobą duży problem. Dobra. I to jest masełko do demakijażu. Panki na grill. Kolejny worek na śmieci. Szczoteczki do zębów. One kosztowały cztery złote. W sensie mam swoją szczoteczkę. Każdy w tym domu ma swoją szczoteczkę. Są takie awaryjne, gdzie jakby na przykład ktoś przyjechał i nie miał czym umyć zębów. I ja wtedy mówię, a masz szczoteczkę, proszę, weź ją. Nie mam pojęcia, ale to jest napisane Cheeks, Lips, Skin. Peach Tint. Lubię peach. Wzięłam tylko i wyłącznie ze względu na nazwę. Jest to Liquid Death o smaku mango. Mango to mój nowy ulubiony owoc. Wcześniej był to melon, pomelo, a teraz jest to mango. I to było w promocji za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć half price. Widzowie, wzięłam jeszcze pojemniczki i talerzyki. I wzięłam spodenki dla mojego ojca. Oby były dobre. Za wszystko zapłaciłam trzysta trzydzieści złotych. Zajebiście. Naprawdę nie potrzebuję z tego nic.